Witajcie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, tak jak obiecywałem, obróbką łusek. Pokażę Wam na przykładzie łusek, którym będę elaborował teraz amunicję do trzysta trzydzieści osiem Lapua Magnum, jak obrobić, jak obrabiam łuski. Jak Wy obrobicie, to jest naprawdę indywidualna sprawa. Ja po prostu chcę pokazać proces, jaki, że tak powiem, przechodzą łuski przez moje ręce. Także narzędzia, jakie będziemy potrzebować, to trymer do skracania łuski, suwmiarka, narzędzia do obróbki łuski, do załamywania, do czyszczenia i tak dalej, i tak dalej. Oraz potrzebujemy, już pokazuję, nożyki do unifikacji szyjki łuski, o których już wcześniej wspomniałem. Mm, to nie tu. Inne pudełko. To jest tu. Ekspander, nożyk i uchwyt do łuski. Potrzebujemy też, to jest chyba tutaj, o, lubrykant do tacki i oczywiście same łuski. Będziemy potrzebować. Tu jest nowe pudełko. Nowe pudełko. Nowe pudełeczko. Łusek. Otwieramy. Komisyjnie otwarte. O, proszę bardzo. Naklejeczka Lapua. Świeże łuski. Co robimy z łuskami? Przestawię kamerę i zaraz pokażę. Co robimy z łuskami? Po pierwsze, łuski to są łuski, które są sformatowane w zasadzie od razu do elaboracji. Zakładamy spłonkę, zasypujemy proch, bierzemy pocisk, matrycę, pyk i prasujemy pocisk według normy. Jeżeli chcemy taki pocisk na przykład na polowanie, czy tam po prostu do strzelania sobie, no na pewno nie będzie to amunicja do strzelania precyzyjnego, prawda? Bo nie mamy tutaj tej łuski przeprowadzonej przez proces unifikacji. Znaczy chcemy doprowadzić do tego, żeby ta łuska była taka sama jak ta, jak ta, jak ta.
A tak nie jest. Każda z tych łusek jest inna. Każda z tych łusek, każda z tych łusek ma jakiś odchył od normy. Teraz sprawdzimy, czy suwmiarka pokazuje zero. Pokazuje zero. Każda z tych, tych łusek będzie miała odchyłkę. Powiedzmy, że zrobimy sobie zero na tym. To jest, powiedzmy, wzorcowa łuska, prawda? Weźmiemy następną. Ta ma odchył, o, widzę, że nieduży, pięć tysięcznych. Ta ma odchył jaki? O, piękna. Jedna tysięczna cala. Jedna tysięczna cala. To już są odchyłki. Jedna tysięczna cala. Teraz chcemy zrobić, żeby te wszystkie łuski były takie same. Więc, o, proszę bardzo, zero dwadzieścia. Coraz więcej się zaczyna. zero dziesięć. Jest krótsza. Czyli z tej grupy łuski, z tej zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć nawet, z tej grupy, z tej partii wybieram najkrótszą łuskę. Ustawiamy wymiar na trymerze i skracamy do niej resztę łusek, żeby wszystkie miały jedną długość. Tak, ale zanim to zrobimy, musimy doprowadzić do tego, żeby wymiar wewnętrzny tutaj szyjki był trzysta trzydzieści. Dlatego, że teraz żaden pilot nie wejdzie nam na to. Także każdą łuskę należy przepchnąć przez ekspander, który ma wymiar trzysta trzydzieści. Dzięki temu na inne narzędzia obróbki dalszej łuski na pilot, na, na pilot będziemy mogli nałożyć łuskę. Teraz w tym momencie ta łuska nie nachodzi. Nie możemy. Po prostu to jest łuska, łuska z, y, sformatowana pod wymiar, która zaciśnie od razu na sobie pocisk. Także pokażę teraz, jak użyć ekspandera. Zrobię przykład na kilku łuskach, bo to będzie sto łusek, to, to po prostu będzie trwało i trwało. Przestawię kamerę i zaraz kontynuuję. Dobrze, kamera ustawiona.
Teraz tak, wkręcamy ekspander do prasy. Na tackę użyjemy lubrykantu. A ta śrubka to jest opór, który opiera się na spodzie, na wnętrzu, na, na wewnętrznej stronie y, łuski, co nie pozwoli nam dobić do samego końca. Po prostu nie ma sensu dobijać do samego końca ekspandera, bo można sobie zapłaszczyć tutaj końcówkę y, szyjki, prawda? Więc tak, łuska jest nasmarowana i już, i gotowa. Tacka i gotowe. I następna. To uderzenie, co słychać, jest właśnie jak śruba uderza o denko łuski. Dobrze, ja pokażę na pięciu sztukach, jak to zrobić. Nie będę teraz tutaj się rozwodził na ten temat. Pięć sztuk mamy już roz, rozszerzony do kalibru trzysta trzydzieści. Teraz następny proces. Skrócimy łuskę z długości. Tutaj trymer już jest gotowy, przygotowany na e, odpowiedni wymiar. Już go ustawiłem wcześniej do najkrótszej łuski. Teraz łuska mogła wejść na pilot i obracam. I ścinana jest, ścinany jest nadmiar z długości łuski, nadmiar materiału, co nam daje taką powierzchnię. Nie wiem, czy to dobrze widać, taką płaską powierzchnię, aczkolwiek zostawiła ostre krawędzie, które później obrobimy. I kolejna łuska.
I kolejna łuska. Kręcimy do momentu, kiedy słyszymy, że już nożyk, frecik nie ścina materiału łuski. Dobrze. Mamy pięknie skrócone łuski, aczkolwiek mamy ostre krawędzie. Teraz pokażę w następnym ustawieniu kamery, co dalej robić z taką łuską. To jest taka robocza taska, która zbiera wióry, żeby nie śmiecić na stole. Więc chodzi o to, żeby w zasadzie załamać wiór. Nie trzeba tutaj, tak jak na filmach pokazują, szlifuje, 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 albo maszyna z niego to robi. Stół. Łamiemy wiór dwa razy, wystarczy w zupełności. I wewnątrz wiór też łamiemy w ten sposób. W środku powstaje taka mała faska, która podczas osadzenia pocisku go nie pokaleczy. I weryfikacja palcami jest najlepsza. W tym momencie czujecie, czy coś jeszcze zostało, czy nie. W środku powstaje taki skośny, skośne nacięcie, tak zwana faska, po której wślizgnie się pocisk do środka łuski. W szyjkę się wciśnie, nie, nie rysując go niepotrzebnie. Mając już to narzędzie tutaj tak na wierzchu, możemy też zunifikować każdy, każdą kieszonkę. Widzicie, widać takie zaświecące miejsce, znaczy, że ten nożyk doszedł do końca i ściął nadmiar materiału. Tutaj jest opór, na którym opiera się to narzędzie I nie wiem, czy to widać, ale w środku jest widoczne wybranie materiału. Dosłownie jest to przetarcie tym nożykiem, ale jednak jest. I tak robimy z każdą łuską. Wybieramy nadmiar materiału, bo wszystkie te, cały proces tworzenia łuski to jest prasowanie, wyciskanie łuski. Jedynie ten proces tworzenia kryzy to jest toczenie. Reszta wszystko jest wybijanie, przetłaczanie przez kolejną, przez kolejną matrycę i formatowanie łuski. Następnie możemy zrobić unifikację kanału ogniowego. Tak jak pokazywałem wcześniej. To już jest ustawione wcześniej przeze mnie. Narzędzie, ten opór, żeby nie za głęboko wbić się nożykiem, bo możemy w sumie, kręcąc dalej, bez zapamiętania, przewiercić ten otwór na wylot. To jest bez sensu. I, i w tym momencie łuskę mamy zniszczoną. I ostatnia łuska. No i dobrze, mamy łuski, krawędzie obrobione, ogień, kanał ogniowy za, zarobiony. Teraz następnym procesem u mnie jest unifikacja szyjki łuski. Dlatego, że każda szyjka łuski właśnie przez proces, jaki przechodzi w fabryce, jest nierówna. Mają różne grubości, dlatego że są przeciskane przez matrycę, są zaciskane i materiał, tak jak się ułoży, to jest elastyczny materiał mosiądz, więc z jednej strony będzie więcej mosiądzu, z drugiej strony będzie go mniej. Pomiary. Nie wiem, czy to będzie widać na suwmiarce. Zrobimy zero. zero, sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści pięć, widzicie, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści pięć, Z jednej strony jest go więcej, z drugiej strony jest go mniej. sto sześćdziesiąt, czyli z tej strony materiału jest więcej. Co podczas formatowania szyjki do osadzenia, czyli matrycą Reading Competition z bushingiem, w tym miejscu będzie bardziej dociśnięta łuska na, na pocisku. Będzie nierówno zaciśnięty pocisk przez łuskę, co wpłynie na celność, na powtarzalność wpłynie. I teraz zrobimy to za pomocą tego narzędzia. K M, nożyk do unifikacji i wkrętarki. Troszeczkę pohałasujemy, ale tylko przez pięć pocisków. Pięć, pięć, przez, przez pięć łusek, przepraszam. Zaciskamy taki, taką końcówkę na uchwycie. Mocujemy łuskę w uchwycie. I teraz na pilota łuska bardzo ładnie weszła. O, nie w tą stronę. O. I zaczynamy. Nie wiem, czy będzie widać. Nożyk już jest ustawiony. Nożyk już ustawiłem wcześniej. I teraz zobaczcie, jak wygląda łuska. Te czarne plamy, ciemne plamy, to są jakby dołki. To są niższe, niższe partie materiału. Nie chodzi mi o to, żeby całą zebrać, bo to jest bez sensu, bo osłabimy w tym momencie ściankę łuski. Ale z grubsza jest tutaj zebrana, z grubsza jest zebrany materiał szyjki. Widzicie te. I każda łuska będzie miała inaczej. Teraz zobaczymy następną. Dobrze. Widzicie? Tutaj też zupełnie inne plamy są, aczkolwiek one są już lekko zabielone. To jest właśnie to, co, że tak powiem, oczekujemy. Ma być to właśnie w ten sposób zrobione. Nie trzeba jej do zera szlifować, aczkolwiek można, tylko że po co osłabiać sobie szyjkę łuski.
Widzicie, w tym miejscu łuska ma też inny wymiar. Miała. Ale do tego momentu, który tam jest, nie będę formatował łuski. Bo ja formatuję tylko górną część łuski, najwyżej połowę górnej partii łuski. To jest efekt obróbki szyjki łuski. Teraz taką łuskę wrzucamy do tumblera suchego i zostawiamy ją na kilka, na jakąś tam, jakiś czas. Trzeba obserwować, czy łuski są już, że tak powiem, czyste. Najprawdopodobniej to po wyżarzaniu ten kolor zejdzie do łuski i później łuska będzie gotowa do dalszej, dalszego procesu elaboracji. Także jeżeli chodzi o obróbkę, obróbkę tutaj skrawaniem łuski, przygotowaniem jej do dalszego procesu, czyli do zaspłonkowania, nasypania prochu i, i osadzenia pocisku, to jest w zasadzie, w zasadzie jest to tyle. Tak wygląda łuska. Oprócz tego oczywiście yy, tumblera, tak? To tak właśnie wygląda proces obróbki, obróbki łuski. Teraz te obrobione łuski, które wcześniej żeśmy obtoczyli, gniazda żeśmy zunifikowali, szyjki są wyrównane, krawędzie są załamane. Wkładamy do tumblera, czy ja wkładam do tumblera z suchym wkładem żeby z nich wytrzęsło jakiekolwiek pozostałości po skrawaniu, czyli te metalowe wiórki ewentualne, które są w środku, jakieś zabrudzenia dodatkowe po e, fabryce, które zostały. Dosypię jeszcze mediów suchych i zostawię na jakiś czas. Będę to kontrolował, czy już łuska jest czysta, czy nie. Jak tego nie zakryjemy, to ten pyłek stąd będzie nam wylatywał wszędzie. I teraz łuseczki będą sobie wibrować w mediach i się czyścić. Później pokażę, zaraz wyłączę, bo nie, nie słychać mnie. Później pokażę, jak łuska wygląda po czyszczeniu z tumblera. Dobrze. Dość tego trzęs- trzęsienia. Z łusek zostały wytrzęsione wszystkie możliwe zabrudzenia. Może dla porównania to jest łuska z tumblera, to jest łuska obrobiona, ale jeszcze nie wyczyszczona w tumblerze. Także tutaj widać, że ona jest, no, jest błyszcząca. Tu jeszcze jest nalot po odpuszczaniu, po wygrze-, wygrze-, wygrzewaniu tej łuski. Że to będzie, to jeszcze trzeba będzie te łuski wytrząść e, przez separator do tych mediów, usunąć resztki tego proszku całego. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o czyszczenie, przygotowanie łusek. Następny proces to będzie... Co zrobimy następny proces? Hmm, następny to zrobimy pomiar. To opowiem w następnym odcinku.
Także tak wygląda u mnie proces obróbki łuski, przygotowanie łuski do elaboracji. Jeżeli macie jakieś sugestie, może jakieś inne ciekawsze metody obróbki, z chęcią posłucham, poczytam. Może coś łatwiejszego, może coś lepszego, ktoś coś wymyślił. Jestem otwarty na sugestie. Jeżeli komuś coś pomogło, mój film, kciuk w górę. Zapraszam do subskrypcji i do oczekiwania następnego odcinka, który ukaże się niebawem. Cześć!